Te słowa powiedział Jezus do człowieka, który potrzebował pomocy. Do człowieka, który na co dzień ma mnóstwo zmartwień i musi stanąć przeciwko różnym okolicznościom, w których nie chciałby być jako człowiek. On te słowa skierował do człowieka potrzebującego. Do kogoś, kto bardzo być może czuł się samotny w tym wszystkim, co przeżywał. Być może czuł się niezrozumiany przez otoczenie. Dzisiaj, jeżeli zakładamy i wierzymy w to, że Jezus Chrystus jest pośrodku nas, to ja uważam, że dzisiaj to pytanie jest aktualne do Ciebie. I ono jest aktualne do mnie. Ja wiem, że kiedy przychodzimy do zgromadzenia, to przede wszystkim chcemy Jezusowi podziękować za to, jaki jest wspaniały, cudowny i niesamowity. I chcemy Mu powiedzieć, jak bardzo Go kochamy. Za to wszystko, co On dla nas uczynił, mamy zupełną świadomość, że gdyby nie On, dzisiaj każdy z nas byłby w innym miejscu. Być może niektórzy z nas by już nie żyli, nie byłoby niektórych z nas wśród żyjących. Ale wiemy, co zawdzięczamy naszemu Panu. I dzisiaj to słowo jest skierowane właśnie do Ciebie. Dzisiaj to słowo jest skierowane do mnie. Dzisiaj Jezus kieruje słowo do Ciebie, drogi bracie i siostro. Co chcesz? Co chcesz, bym Ci uczynił? Czy masz jakieś pragnienie dzisiaj w swoim sercu? Czy masz pragnienie, by On poruszył Twoje serce? Czy masz pragnienie, by głębiej poznawać Jego wolę w swoim życiu? Czy mamy pragnienie coraz bliżej i jeszcze bliżej, i jeszcze bliżej i coraz bliżej przybliżać się do Niego? Czy to, co w tej chwili przeżywasz, już Ci wystarczy? Czy to, co On w tej chwili Tobie daje, czy to, co On w tej chwili pozwala Ci przeżywać ze sobą, jako z Bogiem, już Ci wystarczy? Czy masz większe pragnienie przeżywać Boga w swoim życiu? Czy masz większe pragnienie być coraz bliżej Niego? Czy mamy coraz większe pragnienie rozumieć jeszcze bardziej i głębiej poselstwo Bożego Słowa, które On przekazał dla Kościoła i zostawił Kościołowi? Czy to, co dzisiaj przeżywasz, Ci wystarczy?
Ja wam powiem, że mi nie wystarczy. W miarę jedzenia, tak, apetyt rośnie. W miarę jedzenia, w miarę poznawania Bożego Słowa, apetyt rośnie mój na to, by bardziej przeżywać mojego Boga w moim życiu. Apetyt rośnie mój, by bardziej przeżywać Boga w zgromadzeniu w Kościele Jezusa Chrystusa. Mam wielki apetyt na to, by Bóg, by Duch Święty poruszał się w zgromadzeniu i dotykał waszych serc. I zmieniał wasze serca, i zmieniał moje serca. Zmieniał nasze życie na lepsze. Im bliżej światła, tym ciemność musi ulec. Amen? Im bliżej światła, ciemność musi ustąpić. A światłością dla nas dzisiaj jest Chrystus, jest Jego Słowo. Tak bardzo doceniam to, ukochani drodzy bracia i siostry, że jesteście dzisiaj na nabożeństwie. Tak się cieszę, że dzisiaj możemy wszyscy uczestniczyć w społeczności z Ewangelią.
Amen.
W społeczności z Bożym Słowem. Dlatego, że kiedy mamy społeczność z Ewangelią, to to Słowo ma moc dotykać Twojego serca, Twojego życia, tych miejsc, które być może jeszcze nie należą do Chrystusa i są twarde, ale On potrafi uczynić cud.
Amen.
Dlatego co chcesz, by Bóg dzisiaj Tobie uczynił? Co chcesz, drogi bracie i siostro? Ja miałem zupełnie inne kazanie. Ale w momencie, kiedy uwielbialiśmy Pana, ten głos mnie prześladuje. Co chcesz, bym Ci uczynił?
Hallelujah.
Co chcesz, bym Ci uczynił? Czy chcesz w ogóle coś, żebym Ci uczynił? Czy spodziewasz się dzisiaj mego błogosławieństwa? Czy może jesteś w kościele po to, bo nie wypada, w niedzielę trzeba coś zrobić? Wiecie, dlaczego ja tutaj jestem?
Wiem.
Bo tutaj dla mnie jest życie.
Amen.
Tutaj zgromadza się Kościół Jezusa Chrystusa. Wy jesteście własnością Bożą i każdy z nas wie, jak żyje i każdy z nas wie, ile mu jeszcze brakuje, ale to nie przeszkadza Bogu, by mógł działać pośród nas.
Hallelujah.
Amen?
Amen.
To nie przeszkadza Bogu, by On mógł dotykać dzisiaj twojego serca. Niesamowite. Bóg dzisiaj może dotknąć twojego serca. Bóg dzisiaj może poruszyć moje serce. Czy jesteś na to gotowy?
Amen.
Cudowny, wspaniały, doskonały, niesamowity Bóg. Druga myśl. Jeśli uwierzysz, ujrzysz. Co?
Chwała Boża.
Czy potrzebujesz ujrzeć Bożą chwałę w swoim życiu?
Amen.
Zadaję Ci konkretne pytanie dzisiaj. Czy potrzebujesz ujrzeć Bożą chwałę w swoim życiu?
Amen.
Bo jeżeli nie potrzebujesz, no to nie ujrzysz. Czy potrzebujesz ujrzeć Boże działanie w twoim życiu? Pytam się Ciebie, drogi bracie i siostro.
Amen.
Czy jesteś otwarty na to, by On dzisiaj uczynił coś, o czym marzysz, za czym tęsknisz, ale nie masz siły, by to przeżyć? Są rzeczy, które tylko może dać Bóg. Bo to są rzeczy ponadnaturalne. Choćbyś nie wiadomo jak chciał, nie zrobisz tego. Nie przemienisz swojego serca. Nie uczynisz coś, co może uczynić tylko Bóg. A Bóg, tylko On może dotknąć cię i zmienić ciebie, drogi bracie i siostro. Tylko On może w dziedzinie, gdzie jest pustynia w twoim życiu, zrobić tak, by wytrysnął wspaniały, cudowny, życiodajny strumień.
Alleluja.
Czy wierzysz w to?
Amen.
Czy wierzymy dzisiaj, że On tutaj jest?
Amen.
A jeżeli On jest, wyobraźcie sobie, lubię to powtarzać, wszystko jest możliwe.
Alleluja.
Wszystko jest możliwe. Jeśli uwierzysz, ujrzysz Bożą chwałę. Czy przypominacie sobie, w jakich okolicznościach Jezus Chrystus wypowiedział te słowa? W okolicznościach beznadziei, bo człowiek już leżał czwarty dzień w grobie. Smród i smród tylko się unosił. Jeżeli był ten grób otwarty, wyobraźcie sobie, jaki odór musiał wyjść z tego grobu. Śmierć. Śmierć. Śmierć Łazarza trzymała 4 dni. Ale przyszedł Wybawiciel. Przyszedł Jezus. I śmierć musiała ustąpić. Amen.
Amen.
Śmierć musiała ustąpić.
Amen.
Niesamowite. Taki jest i Twój Jezus. Taki jest Twój Chrystus. Taki jest Twój Bóg, któremu powierzyłeś swoje życie. On taki jest. Czy słyszysz?
Alleluja.
Jakie dziedziny w Twoim życiu są dla Ciebie nie do pokonania?
Co jest takiego, co spędza sen z twoich oczu? I czujesz się bezsilny, bezradny i powiem ci więcej, pokonany i powiem ci więcej, czujesz się, jakbyś już nie żył, jakby to cię pokonało. Chcę ci powiedzieć, że Chrystus pokonał śmierć. Jezus pokonał śmierć. Tak jak pokonał śmierć Łazarza. Śmierć trzymała go 4 dni w łapach. I obrazowo, jesteś już mój. Ale pojawił się Jezus, pojawiła się światłość. Pojawił się Pan Panów, Król Królów. I powiedział, wyjdź, Łazarzu. I śmierć musiała ustąpić, drogi przyjacielu. Śmierć musiała ustąpić. A jak jest w twoim życiu? Uważasz, że będzie inaczej? Jeżeli uwierzysz, ujrzysz Bożą chwałę. Jeżeli uwierzysz, ujrzysz Bożą chwałę. Ja za ciebie wierzyć nie mogę. Za siebie. Ja mogę wierzyć w to, co On może uczynić w moim życiu. I przeprowadził mnie przez różnego rodzaju kłopoty, ale uwierzyłem. I dzisiaj ujrzałem Bożą chwałę.
Alleluja, chwała Panu.
W tym, że jestem tutaj, w tym, że dalej funkcjonuję, w tym, że was bardzo kocham jako Kościół, widzę Bożą chwałę.
Amen.
Nie udało mu się zniszczyć mojej miłości do Chrystusa i miłości do Kościoła. Nie udało mu się. Śmierć musiała być pokonana. Halleluja!
Alleluja.
Ekscytacja mnie rozwala. Drodzy bracia i siostry, powiem wam, kiedy jesteś przed Bożym obliczem, czasami zachowujesz się jak ten Dawid. I żona patrzy się i mówi, co ten Dawid robi? Nie godzi mu się tańczyć. A on tańczył przed skrzynią przymierza. I mam wrażenie, że być może dzisiaj ja tak dla niektórych wyglądam. Jakiś nawiedzony dzisiaj jestem pastor. Tak, nawiedzony Duchem Świętym.
Alleluja, chwała Świętemu.
Jestem nawiedzony dzisiaj.
Amen.
Możesz tak o mnie mówić. Chcę być nawiedzony. Chcę być nawiedzony Duchem Pańskim.
My też.
Jeśli uwierzysz, ujrzysz Bożą chwałę. Jeżeli uwierzysz, ujrzysz Bożą chwałę. I to w tych dziedzinach swojego życia, które być może już umarły. I nie masz żadnej nadziei. Nie masz żadnej nadziei na poprawę. Jeśli uwierzysz dzisiaj, wyjdziesz wolny w Jezusie Chrystusie. Halleluja. Bo Bóg jest Bogiem cudownym i wspaniałym. On nie może zaprzeć się swojego słowa. I trzecia myśl. Idź. Wiara twoja cię uzdrowiła.
Wiecie, to są teksty Bożego Słowa, które wymagają od nas wiary. Tej wiary, która zwycięża świat. Jeżeli w sposób cielesny będziemy chcieli odebrać to Słowo, to możemy nawet się zgorszyć. Możemy o to Słowo się rozbić. Bo napisane jest, że życie przynosi duch. Litera zabija. Ja wierzę w ducha tego słowa, które dzisiaj czytam. Napisane jest, że każde słowo jest natchnione Duchem Świętym. Ja w to bardzo mocno wierzę, że te słowa, które dzisiaj cytuję, również natchnione są Duchem Świętym i Bóg Wszechpotężny w Jezusie Chrystusie przyzna się do tych słów, bo to On wypowiedział, nie ja. To jest obietnica dana dla ciebie i dla mnie. Są problemy, są kłopoty, są w naszym życiu przegrane walki. Są. I musimy się do tego przyznać. Ale zwycięstwo, zwycięstwo to końcowe należy do ciebie i do mnie. Dlatego, że uwierzyłeś w Jezusa Chrystusa. Dlatego, że idziesz za Nim mimo problemów, które masz. Mimo tego, że potykasz się i padasz twarzą na ziemię i już wstajesz i mówisz, nie mam siły, ile razy. Jeżeli masz siłę wstać, to to jest ten moment, byś wstał i powiedział, Panie Jezu, ja idę za Tobą. Nie wiem, jak to się stanie w moim życiu. Nie wiem, jak ja to przejdę. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale nie, to nie ja zrobię, to Ty uczynisz, że otrzymam skrzydła, że będę mógł wzbijać się ponad góry jak orzeł i na wrogów swych, czyli na diabła, na szatana, będę patrzył się z pozycji Bożej. Jakie dzisiaj masz oczekiwania od swojego Pana? Czy jesteś dzisiaj gotowy stanąć przed Nim i powiedzieć, Panie, tak bardzo Cię kocham, chcę iść za Tobą, ale tak bardzo moje ciało mi w tym przeszkadza. To jest moja codzienna modlitwa. Ja zdaję sobie z tego sprawę, jaka moja cielesność ma siłę. Dlaczego ostatnio mówimy na temat postu? Bo post jakby sprawia, że to ciało jest ujarzmione przez nas świadomie i wtedy Bóg widzi, jak bardzo go kochasz. To, ile pościsz, to jak pościsz, nie jest ważne. Ważne jest, czy jest w swoim sercu pragnienie, by przybliżyć się do Jezusa Chrystusa, aby twoja relacja z Bogiem była lepsza, była głębsza, była bardziej świadoma.
Byś mógł rano wstać, kiedy stoisz przed nim i powiedzieć: Panie, dziękuję Ci, że nakarmiłeś mnie słowem, że wyposażyłeś mnie. Dzisiaj wiem, że zwyciężę ten dzień w imieniu Twoim, a jeżeli coś się stanie, to Ty jesteś ten, który mnie wybrał. I w zasadzie od tego chciałem zacząć swoje kazanie, bo chciałem usługiwać na ten temat Ewangelia Jana, rozdział 15, ale tak poszło, jak poszło i wierzę, że dzisiaj oczekiwaliśmy na to słowa, na te zachęcenia. Dlaczego tak bardzo dzisiaj Bóg wyraża do ciebie swoją miłość? Bez względu na to, co przeżywasz, On ciebie bardzo kocha. I chcę ci powiedzieć, że On pierwszy z ciebie nigdy nie zrezygnuje. On pierwszy nigdy z ciebie nie zrezygnuje. I wyobraź sobie, że Jego ręka zawsze będzie wyciągnięta w twoim kierunku. Zawsze, to znaczy zawsze. Zawsze. I Piotr to przeżył. Paweł to przeżył. Paweł chodził, wściekły był i niszczył Kościół. I był przekonany, że wypełnia Bożą wolę. Między innymi ci, którzy ukrzyżowali Szczepana, składali szaty u stóp Pawła. I Paweł to aprobował. Później napisane, że Paweł niszczył kościoły pańskie. Taki człowiek jak Paweł otrzymał łaskę w oczach Bożych. I ten Paweł później, po poznaniu Jezusa Chrystusa, kiedy pisze listy do zborów, które założył, mówi tak: słuchajcie, jeżeli czynię to, co nie chcę czynić, to nie czynię ja, ale grzech, który we mnie mieszka, bo ja chcę Bogu służyć, ale w związku z tym, że jeszcze jestem w cielesności, to to ciało zawsze będzie ciągnąć w kierunku przeciwnym Boga. To jest obraz, że w tobie jest grzech. Jaki grzech? Twoje ciało jest grzeszne. Jest napisane, że nasze ciało zostało skalane grzechem. Dlatego przyszedł Jezus Chrystus. I dzisiaj poselstwo też jest takie, że jeżeli jest napisane, nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was. To się nigdy nie zmienia w twoim kierunku. To się nigdy nie zmienia. On ciebie wybrał. Nie wiem, dlaczego wybrał mnie.
Was może wybrał dlatego, żeście byli lepsi niż ja. Bardziej wykształceni, bardziej elokwentni, bardziej gotowi na to, by stać się Bożymi dziećmi. Ja wiem, jaki ja byłem. I ja wiem, w jakim momencie On mnie wybrał. On mnie wybrał w najbardziej podłym momencie w moim życiu. Kiedy ja sam na siebie już nie mogłem patrzeć. Powiedziałem, mam siebie dosyć. Coś trzeba z tym zrobić. Trzeba skrócić to życie, które nikomu nie jest potrzebne. A przynosi wiele smutku dla rodziny i ja siebie takiego nie akceptuję. Ale wyobraźcie sobie, że Jezus Chrystus miał inny plan wobec mnie. <laughs> Miał plan, by mnie zbawić. Jezus Chrystus miał plan, by uczynić mnie swoim dzieckiem. By postawić mnie w swoim kościele, by napełnić mnie Duchem Świętym, by ogarnąć mnie swoją miłością. I taki sam plan ma wobec ciebie. Ten plan się nigdy nie skończył. Bóg jeszcze wykonuje swoje dzieło w stosunku do ciebie. Jego plan w stosunku do ciebie jeszcze się nie skończył. Jeszcze się nie skończył. On chce, abyś ty poprzez swoje życie, poprzez świadectwo swojego życia, poprzez twoją miłość do Chrystusa mógł innym pokazywać Jezus. Dlatego dzisiaj, drogi bracie i siostro, być może jesteś w takim momencie, w którym już zrezygnowałeś i powiedziałeś, to chrześcijaństwo nie jest dla mnie. Fajni ludzie, fajni są. Czuję się dobrze, ale nie mam siły. I to jest najbardziej odpowiedni moment, w którym Bóg chce działać w twoim życiu. Bo jeżeli wydaje ci się, że masz siłę, to nie jest ten moment. Bóg czeka, aż powiesz, aha, ja tu już nic nie mogę zrobić. Cokolwiek zrobię, to psuję. Mieliście taki czas? Ja miałem taki czas. Ja miałem taki czas i wyobraźcie sobie, że co jakiś czas przerabiam tą samą lekcję. Dlatego, że my uważamy, że my sobie poradzimy. I są takie chwile, gdzie okej, ale ja se poradzę. Dzisiaj se poradzisz, ale jutro nie. A Jezus nie ma słabości. On poradzi sobie dzisiaj, jutro i pojutrze z problemem, z którym do Niego przyjdziesz. Czy ty w to wierzysz? Czy ty w to wierzysz?
Czy ty w to wierzysz? Bo jeśli uwierzysz, ujrzysz Bożą chwałę. Jeśli nie uwierzysz, to będziesz patrzył, jak inni się cieszą, radują, pląsają, bo uwierzyli i Boża chwała stąpiła na nich, a ty będziesz się zastanawiał, co jest. Jeśli uwierzysz, ujrzysz Bożą chwałę. Halleluja! Godzien chwały jest mój Bóg. Cudowny jest mój Bóg. To była niesamowicie mądra decyzja, że oddałem swoje życie Bogu. To było najmądrzejsze to, co w życiu mi się udało. Podjąć decyzję, idę za Jezusem.
Hallelujah.
Chociaż nie było łatwo, bo lubiłem ten świat. Ale wiecie co, gdzieś tam w głębokości mego serca tak mnie Bóg poruszył. Doświadczyłem tego, czego nie doświadczałem do tej pory. I coś, co nie mógł mi dać żaden człowiek. Coś, co sprawiło, że moją decyzją było idę za Chrystusem. Chociaż upadałem, potykałem się, ale powiedziałem: Jezu, chcę się potykać idąc za Tobą. Chcę się potykać, trudno, takie jest moje życie, ale chcę wstać i iść. Chcę się potknąć, wstać i iść. Bo jeżeli ja się potknę, to Ty mnie podniesiesz. Taki dzisiaj dla Ciebie jest Jezus. On się nie zmieni. Jeżeli wierzymy w treść Bożego Słowa, to o tym wszystkim, o czym ja dzisiaj zwiastuję, o tym mówi Boże Słowo. Że Jego ręce dzisiaj wyciągnięte są w naszym kierunku. I te trzy teksty z Bożego Słowa, które wyjąłem. Jeśli uwierzysz, ujrzysz Bożą chwałę. Czego pragniesz, co chcesz, bym Tobie uczynił. Dzisiaj możemy przyjść przez Boże oblicze i powiedzieć: Panie Boże, tak pragnę być bliżej Ciebie. Ja nie wiem, jak to zrobić. Ale Ty wiesz, pociągnij mnie, proszę. Pociągnij mnie do komnat, w których Ty mieszkasz. A tam będziemy radować się Twoją obecnością. Pamiętacie ten tekst? Z pieśni na pieśniami pociągnij mnie, o Królu, do komnat swych i tam będziemy radować się Tobą. Dlaczego pociągnij? Dlatego, że nieraz nie mamy siły i prosimy, pociągnij nas, Panie. Dodaj nam wiary. Nie mamy siły, ale Ty weź, wyciągnij mnie i pociągnij tam, gdzie Ty jesteś. Chcę być coraz bliżej i tam będziemy radować się Tobą. Halleluja! Radować się Chrystusem. Coś cudownego, coś wspaniałego.
Musimy pozwolić nieraz, by nas Pan wyciągnął z tych naszych komnat, które gdzieś tam są i to może być komnata rozpaczy, to może być komnata, nie wiem, nieprzebaczenia. Możesz być w komnacie, w której się nad sobą użalasz. Możesz być w komnacie, w której uważasz, że nikt cię nie rozumie. Pozwól, by Jezus wyciągnął cię z tych komnat i wprowadził do swojej komnaty, a tam będziesz się radował.
Amen.
Tam będziesz pląsał, tam będziesz tańczył przed Panem. Jest to możliwe?
Jest.
Przeżywałeś to już? Amen. A więc nie mówię o czymś obcym dla was. Pamiętasz te łzy, które ci ciekły, jak Bóg cię dotykał?
Mhm.
Uważasz, że ten czas w twoim życiu się skończył? Nie. On może trwać cały czas. Halleluja. Bóg jest wielki, doskonały i wspaniały, a Kościół powie.
Amen.
Bóg jest wielki, doskonały i wspaniały, a Kościół powie.
Amen.
Halleluja. Wielki i cudowny jest Pan.
Amen.
Pamiętam, Piotr chyba kiedyś tak powiedział, czy Paweł. Nie wiem, szukam tego tekstu i gdzieś mi uciekł. Ale on coś takiego powiedział. Powiem troszkę swoimi słowami. Ale w taki sposób, byście zrozumieli, o co chodzi. Zostało mi jeszcze tyle życia, ile mi zostało. I to życie, Boże, chcę spędzić dla Ciebie. A nie po to, by spełniać pożądliwości swojego ciała.
Amen.
I to jest moje pragnienie. Nie wiem, ile mi zostało życia. Nie wiem, ale takie mam pragnienie. Boże, tak chcę tą końcówkę mego życia, nie wiem, 15, 20 spędzić dla Ciebie, dla Twojego dzieła, dla Twojego Kościoła. Tak pragnę.
Hallelujah.
Tak pragnę. Czy pragniesz tego?
Hallelujah. Tak.
Halleluja. Bóg jest wielki, doskonały i wspaniały. I przypominam Cię, że On Cię wybrał. On Cię wybrał.
Dzięki Ci.
Wyobrażacie sobie, co to jest wybrał?
Tak.
Jest mnóstwo ludzi. Mnóstwo ludzi jest. Gromada ludzi. A On podchodzi do ciebie. Podchodzi do ciebie. Bierze cię za twoją rękę i cię wyprowadza. Zadałeś sobie pytanie, dlaczego? Czy wiesz, dlaczego On to zrobił? Czy rozumiesz to, co On zrobił? Wiem, dlaczego On to zrobił, bo mnie umiłował. Ale nie rozumiem za co.
Za co można było miłować takiego Krzyśka, który chuliganił, był złym dzieckiem i rodzice osiwieli przez niego? Nie wiem. Ale to pytanie kiedyś Jezusowi zadał. Dlaczego ja, a nie inni? Najważniejsze, że mnie wybrał. Najważniejsze, że ciebie wybrał. Czujesz się wybrany?
Tak.
Czy czujesz się wybrany?
Tak.
Niesamowite. Nieraz sobie myślę tak. Wybaczcie mi, dobrze? To po prostu nieraz mam takie myśli, mówię, Boże, Boże, choćby wszyscy mnie opuścili, choćbym miał przychodzić na nabożeństwo sam, to będę zwiastował Boże Słowo proroczo i będę przy Tobie.
Amen. Chwała Jezu.
I będę przy Tobie, bo Ty mnie nigdy nie opuściłeś, chociaż wiem, że mnie nie opuścicie.
Alleluja.
Bo mnie kochacie.
Amen.
Bo mnie miłujecie.
Amen.
Prawda?
Amen.
<laughs>
Daliśmy się temu dowiedzieć.
Amen. Cudowny i wspaniały jest Bóg. Alleluja.